Robert Świerzbiński po konferencji w Grajewie. Robert, jak wyglądały twoje ostatnie treningi po gali w Międzyzdrojach, gdzie pokonałeś Tobojewa?
Zrobiłem tydzień, koło tygodnia czasu przerwy, roztrenowania i zacząłem trenować. W tym tygodniu już miałem dwa sparingi i z Aleksem Kuziemskim, z Łukaszem Zambrzyckim i też Łukaszem Wawrzyczkiem.
Teraz przed tobą rewanżowe starcie z Rusłanem Rodiwiczem. Spotkaliście się w grudniu, tyle że wtedy, tak jak promotor twój Darek Snarski mówił, Rodiwicz uważał, że był nieprzygotowany. Spodziewasz się teraz cięższej przeprawy z Białorusinem?
Myślę, że nie. Myślę, że nie może mnie niczym zaskoczyć. Myślę, że walka będzie się toczyła tak jak w grudniu w tamtym roku, pod moje dyktando.
Liczymy na to. Czy po walce z Rodiwiczem możemy się spodziewać kolejnych testów, takich jak z Ismailem Tobojewem? Rozmawiałeś na ten temat ze swoim promotorem? Co planuje?
Raczej właśnie jeszcze nie było żadnych rozmów. Na razie jestem skupiony na tej walce najbliższej, a później pomyślimy sobie.
Najbliższej.